Dream, szczęście Dreama, wow. Szczęście Dreama. Wezmę Netherracka. 7 perów, dobra. Czy jakiś dream. Mało tego złota, ale dobra. Coś to obsydian też mógł dropnąć. Później sprawdzimy. Pereł nie ma pereł. Dobra, farmię więcej znaczy złoto później. Jest też perełek dużo. Już, już. Co to jeszcze? To jest pod kanałem nieodporność? To jest Fire Resistance? Dobra, zostawię. Tak! Dobra, to mi się tak szczerze przyda. Uff, bardzo mi się to przyda. Mogę wywalić, to mogę wywalić. To wyrzucę. Nie chciał waterów rozwalić. Mam to. Szczerze? Jeszcze trochę tego wezmę. Tylko, czy to się zbiera stąd, tak? Nie wiem. Kurde. Czy mnie nie uderzył. Nie będę miał za przyjemnie. Dobra. Więcej złota. Muszę nafarmić. To wiem, jak nafarmię już więcej złota. Przyjdę znowu. Się potraduję. No nie, gaścik. Gaścik. Nie, nie strzelaj. Wow. Wow. Proszę odbij. No nie, ja nie umiem odbijać. Zespamy po prostu. No nie. Wow.
Jak on? Dobra, że mnie trzy jak ja na takim moście. Wtedy będzie śmiesznie. Dobra, dużo złota. Sigma, dobra. Mam 32, dobra. Mi się zaraz jedzenie skończy. Zaraz jedzenie skończy, za ciekawe to nie będzie też. Dobra, więcej złota. O, tutaj, dobra. Ja nie umiem tak walczyć. Muszę hitboxy. No ja. Proszę. Dobrze, tarczę zrobiłem. No ja. O ja. Ścig, proszę cię. Tam nie było jakoś tyle gastów. Mogę tam wrócić. Jeszcze to wykopię. Tam. Jest most.
Szybko. Jest. Uff. Ja się naprawdę tak o to boję. No zaraz tak po prostu zginę. Nie wiadomo skąd, nie wiadomo znikąd. Zginę, nie? To od gasta jeszcze to będzie wtedy. Nie fajnie. Dobra. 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 U, 13, dobra. To git, 13 to dużo. Bardzo dużo, 13. Dobra. To jest ten. Ja mam wiadro, mam wiadro. To jest lawa. Jedzenie sobie pofarmić. Dobra. Gdzie tam tu? To tutaj, dobra. Gdzie oni są? Gdzie to wymienianie? Czy u nich coś było dużo? Nigdzie nie ma. Bo u nich nie można wymieniać, co wiem. Jest jedzenie. Jest, 3, dobra. Dobra. Tak boję tego Netheru, sam nie wiem czemu, ja się strasznie go boję. No co jest? O, tam jest, dobra, tu poszedł.
Drewno nie chcę marnować. Dobra, coś tutaj. Co? Jeszcze coś. Dawaj więcej pereł lepiej. Mamy perły? Nie mamy pereł. Dawaj perły, a nie jakieś inne rzeczy niepotrzebne. No perły mówię, halo. Ciekawe, co on tam dał w ogóle. O, obsydian mam. Ej, obsydian też się strasznie przyda. Ale perły mi się też bardziej przydadzą. Jakieś gravely zrobię. Albo potki. Też to mamy perły. A, tylko no, skóra na przykład. Chcą mi jakąś tą skórę. No, ale się bardzo przyda. Co mam pieczka. Już. Soul Sand. Co mogę wyrzucić? To. Są 23 są tego bloczki. No, tutaj zostawię. Tam jest jeszcze jedno, dobra. Tamtego może będę miał szczęście.
Dobra, jesteś ty. To więcej złota po prostu było to, nie? Już czasu trwa ten odcinek. Przynajmniej jesteśmy w tym odcinku na dole, co nie? Jakieś inne rzeczy. Mniej ciekawe. W końcu coś się dzieje, tak? Może nie dużo, ale coś się dzieje. Powiem, dużo się będzie działo, kiedy będę chciał pokonać smoka. Tylko jeszcze trochę czasu. Zacznę, to jeszcze nie zaraz. Trochę się zniszczył ten mój diamentowy kilofik. Jeszcze więcej muszę nafarmić tego złota. Naprawdę drogie są te sztabki. Tak się z tego robi. No, ja chcę tego mieć tutaj. Mieć tutaj, wiecie co? O Boże, ja się przestraszyłem.
Kwiczą. To jak będzie? 15. Tak dużo. Nie chciałam. Naprawdę. Dobra, nie chciałam. No naprawdę nie chciałem. Z nowego muszę szukać. Ja... Przez przypadek uderzyłem, tak się teraz obraził. A wiecie co? Tylko zaraz idziemy. Są tylko poczekajcie chwilę, robię cięcie. Sprawdzam kordy portalu. Cześć, niestety mi się nie nagrało. No tutaj jak wróciłem do Netheru, tam jeszcze cokolwiek, no normalny świat, jak cokolwiek to jeszcze potrafię, ale w skrócie pozbierałem sobie trochę złota, nic ciekawego nie dostałem i wróciłem tutaj. I aktualnie wracamy do bazy. Więc poczekajcie, muszę jeszcze w ogóle sprawdzić, gdzie to jest. No nie, coś mnie bije. No nie! O, zombiak, najgorsza. Dobra. Tylko no. Dobra. To jest 3038. Oj, dobra, to... Dobra. W tamtą stronę gdzieś. Ciekawe. Umodził creeper. Dobra, wybuchaj. Długo. Ciężki. Oj, 200 kratek jeszcze.
W tamtą stronę jednak. Strefka. O. Troszkę uderzyła. O! Czy to jest ta wioska, czy nie? To jest chyba ta wioska, tak. Zaraz zginę tak w ogóle. Nie, nie, czekaj. Gdzie to jest? Ja jestem ślepy? O, dobra. No nie, myślałem, że będę miał jedzonko przypalone. Tam, ja cały czas jakoś źle idę. Teraz ma być za tą górą chyba.
Ej, gdzie to jest? Nie, poczekaj. Ej, no co jest? To jest tamta wioska? Co jest? Dobra. Nie wiem, kompletnie nie mogę znaleźć. 38. A! O ja! Ej. Tam muszę iść. Myślę, że to jest 3338, a to jest 3038, okej. Dobra. To już jest git, rozumiem wszystko już. Bo teraz perła. 3038. Dobra, znalazłem, okej. Nie mogłem go znaleźć, nie wiedziałem, co się dzieje. Ej, ja tam tego portalu nie znam kordów. O ja.
No to co, kończę ten odcinek? Widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia.
PS, przepraszam za te dźwięki w tle, ale postaram się, żeby już w kolejnych materiałach ich nie było. Więc teraz tak na serio. Do następnego.